Please wait, no.
Don't go. Don't go inside this building. Please.
Please.
Jestem tu, kurwa mać, ile ciał padło?
Close the door.
Close the door.
Thank you.
Thank you.
Kto celuje na, na korytarz?
Ja, to ja na korytarzu jestem.
Jesteś murzynką, tak?
Możliwe, tak.
Ktoś machnął siekierą. Jestem obok tym... Czekaj.
Przed budynkiem ktoś tu siekierą rąbie. To on zombie zabija.
Ty jesteś murzynką, Zafro?
Close the door, please.
Close the door, please.
Don't go in, into the building.
Go in to the building.
Halt die Fresse da oben. Mann Gott, ey.
Włodar jesteś?
Are you friendly?
Jestem, kurwa, co to było?
Ah.
Hey, man!
Don't go.
Don't go.
You bitch!
Oh.
Oh.
You are not friendly.
You are not friendly.
Włodar jesteś?
Ja już
Jestem, jestem, to, to ja teraz spirytowałem ammo, zbieram tego gościa.
chodzę w elektro. Jak na ten posterunek najlepiej wejść od Czerno? Po prostu drogą?
E, albo brzegiem morza. Pa, bawi się koleś drzwiami. Otwiera, zamyka, otwiera, zamyka.
Oh my god. It is a very bad guy.
Help, man! Help!
Oh, this is really funny, you know.
Oh, this is really funny, you know.
Help! Help me! Are you dead?
Włodar! Gdzie jesteś?
Jestem. W pokoju obok.
Koło mnie?
No.
No to czemu nie wyjdziesz?
Lud, kurwa.
Na schody.
No tak średnio mam jak, ciała mnie blokują. O, czekaj, dobra, tak przejdę. O, dobra, wyszedłem.
No i dawaj, po drugiej stronie stań.
Ty masz mountain backpack?
Tak, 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 to ja słyszę cię. Oni tu się bawią drzwiami, jest tutaj dwóch lub
Jestem za tobą, przechodzę za tobą.
Oh, oh wow, it is another
trzech jest.
Dobra chłopaki, ja już jestem w elektro, tam trzymajcie się!
guy. Two guys in the red building.
To jeszcze przelogowanie i będę.
Okay.
Mam nadzieję, że nikt mnie tu nie, zda nie zdejmie, bo tu też jest szesnastu graczy.
Ciało tam leży. Dwa ciała.
Tak, tak, tak.
Nie, to zombie.
Obserwuj, bo oni tam biegają przed budynkiem, wokoło budynku. Jak jeszcze raz otworzy i go zobaczę, to strzelam.
Zamknął.
Zaraz jego nogi wyczaję.
Przebiegł.
Wiem, wiem. Bo już mnie zaczynają denerwować.
Widziałem go przez moment, ale nie strzeliłem.
Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Żadnych pochopnych ruchów.
Za nami.
Krawecki markacz.
Przebiegł.
Wiem, wiem.
Był tam.
Dobra, jak tu się dostać teraz do tego posterunku?
Hey dude, what are you doing, huh?
We are waiting.
We are waiting.
Ah, there's another guy. Oh, nice weapon, dude. Nice, okay.
Don't try, stupid Vic.
Don't try, stupid Vic.
I will kill you if you try.
I will kill you if you try.
Go into this building.
Go into this building.
Oh my god.
Oni tam cały czas łażą, no.
Bo, bo wiedzą, że tu jest dużo ciał.
Wszedł. To ty strzeliłeś?
Hey man, ich bin drinne, and you?
Tak.
Kurwa, zombie.
Pod schodami?
Jest tu koło schodów. Ta.
On ma broń?
Nie.
Man,
It was very
Zombie.
man,
It was very bad idea, man.
bad idea.
Ah, du bist so, ah. Leider kann ich kein Englisch, aber du bist so hässlich, ey.
To ty? Kurwa
Ta.
Zwei Spieler.
mać.
Oh, thank you, dude.
Oh, thank you.
I ma opaskę na ręku.
You are good man.
Ktoś strzela, kałach, kałach, kałach. Przed budynkiem gdzieś był.
No toż...
Okay, beide Spieler sind jetzt vorne. Jetzt könnte sich einer hinten in dem Raum einloggen von uns und bam.
I don't
I don't
Beide stehen jetzt ohne uns.
understand you, man.
understand you, man.
Yes, yes, yes.
Kałach?
Ta.
Are you crazy, dude?
Gdzieś tam od faktory.
Tak, gdzieś tam od faktory, no. Gdzieś, gdzieś z tamtych okolic.
A ty mówisz, że dwóch tu gości biega, tak?
Okay, I shoot you, okay?
Co za debil.
<laughs>
W którym pokoju siedzicie tam, gdzie jest dużo ciał?
Na korytarzu.
Na korytarzu pilnujemy wejścia.
Kurde, no nie wiem, gdzie teraz ten posterunek jest
Kałach.
Hey man, um, three minutes and you are dead.
dokładnie. Jest, dobra.
<laughs> I loot my stuff
Tam by się przydał kurwa odłamkowy na tego idiotę.
back five minutes ago, my friend. Five minutes! And are you dead? Are you dead?
Dobra.
<laughs> Co kurwa, co za pojeb.
Yes, yes.
Nie schodź, nie schodź, nie schodź. Bo jak ktoś siedzi przed drzwiami z bronią, to kurwa jest po tobie.
My friend's coming! My friend's coming! Yeah!
On pewnie robi zawabik. Wybiegł.
O, ale dostał. Ale dostał, jak wybiegł.
To ty?
Nie, nie.
You're a loser!
Kolejny koleś. Też ma jakąś broń.
Dobra, chłopaki, dołączam do was.
Też jakiś automat. Jesteś w budynku?
Tak.
Dobra.
Gdzie jesteś?
Teraz tylko wejść na serwer. W tym pokoju, co było tak dużo ciał.
Jak coś, to jest A K tam na ziemi.
No dobra. Ja walę shotguna do budynku akurat.
No właśnie dlatego tam wszedłem.
Jakby co, to mam... Jakby co, to jeszcze mam klipa do S K S-a i amunicję.
Ah.
Ja mam Magnuma jeszcze.
Jest... Bo w tamtym A K jest tylko sześć pocisków, więc pewnie S K S-a będzie lepiej podnieść.
Hey, my friend coming.
Jest, dobra, czekaj na
Two minutes.
Just a moment,
hosta, okej.
Two minutes ago.
please.
Aha, przyszedł z kimś.
Spokojnie. Jestem. pięćdziesiąt sześć. Kurwa, minuta.
Dobra, spoko, spoko.
Dobra.
Yeah, okay.
Jak nie zginę, będzie dobrze.
Don't die, chłopaki.
Za nami biegają.
Niech biegają. Ty celujesz na lewą część, tak? Drzwi.
No.
Dobra, ja trochę bardziej na prawo.
Zamknął.
Ja wchodzę, jestem kompletnie nagi.
To się ubierzesz.
Czarny.
Jest ktoś. Moja strona.
Oh, wow.
Jak ktoś zobaczy kogoś z bronią, to masz sześć pocisków, tak? Załadowanych.
Tak.
To jak kogoś zobaczysz, to ładuj.
Kurwa, nawet jak nie będzie miał broni, to będę ładował.
Tak.
Kurwa, no ja nie zdążę strzelić, on mi tak mignie tylko, nie?
To nic, to nic, to nic. Do tego nie strzelaj, jak biega. Jak ktoś będzie próbował wejść, to wtedy.
Ej, jest murzyn tutaj. Murzyn, zielony raincoat biega.
Mhm. Jest, jest z plecakiem ktoś. Przebiegł przed budynkiem. Pobiegł na prawą część.
Oh, what?
Na prawą stronę.
Dissuade mam.
What are you?
Dobra.
Dobra.
So, man, come down. Und dann geht's richtig hart ab, Alter.
Bim, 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 bim.
Komm runter da oben, los. Komm mal runter da oben. Fängst hier eine. Fäng ich dir hier unten gleich eine ein.
Rozumiesz ich?
Los.
No, przebiegł coś. Coś przebiegło.
Ej, może zaraz zaczniemy śpiewać ostro tutaj, co?
No ja nie, nie za bardzo mogę.
Tak, tak, tak. Ja... To będziemy coś gadać.
Coś ten, wszyscy.
Zombie.
Ja.
Dobrze, dobrze. Tamtego kolesia bije. <laughs> <laughs>
Wybiegł. Musiałem. Do nas by przylazł.
Dobra, spoko.
Co zrobiłeś?
Dobra, teraz będą mieli utrudnione wejście. Patrz, dwa ciała leżą. Będzie im ciężko biec. Przynajmniej powinno być im ciężko biec. Przez dwa ciała.
A ja wyjdę... Ja wyjdę...
Hello, my good sir.
Przeładowuję.
O, słyszę już. Jestem, jestem.
Dobra, dobra.
Ty tutaj, Włodar, jesteś?
Tak, to my, to my, to my, to my, to my we dwóch.
Tak, to my.
Dobra, okej. Jakiś przeszperyk mały bym zrobił.
Patrz, wykładam ci e, amunicję do S K S a.
Trampeta mam wziąć? Dobra, wezmę na razie szybko trampetę w rękę.
Znowu się bawią tymi.
Po, tam po prawej stronie, gdzie jest Włodar, jest S K S. Położyłem ci clip loadera koło mnie i amunicję. Będziesz miał dziesięć amunicji, władujesz do S K S a, bo w A K jest tylko sześć. Lepiej S K S a.
Ej, jakiego, jaki, jakiego, kurwa, jakiej amunicji używa wasz kałach?
E, zaraz ci powiem. siedem sześćdziesiąt dwa, taki jak S
pięć.
Tam wziąć te...
K S. A nie, to bierz A K, bierz A K. Zob-, i sprawdź, jakiej amunicji używa A K.
Bo ja mam tutaj to pięć czterdzieści pięć, nie?
No to ja taki używam, ale na razie nie jest mi potrzebna. Bo mam.
No.
Ja tu nie mogę przejść.
Zobacz, jaki ja. Na kucaka albo czołgaj się.
Albo przebiegnij szybko.
Coś tam ginęło.
To tak, ktoś otwiera drzwi co chwilę.
Kto bije?
Ktoś tam na dworze.
Przeszedłem.
Przeszedłeś?
Ja?
Poko.
Nie, Poko nie.
Zrujnowane. Przyszedłem, jestem przed tobą.
Dobra. Masz gdzieś S K S a?
Co? Gdzie ty pokój?
Nie wiem, no.
Aha, ty... W pokoju ktoś jest. Murzyn. Murzynka.
To ja.
To ty, Poko? Dobra.
No?
To szybko bierz jakąś broń. Tylko taką...
To moja postać się tu zbugowała, patrzę.
Wstań.
Bierz Poko, Poko, bierz S K S a, tego co jest tam koło Włodara.
A wy jesteście...
Na końcu korytarza.
Blaze... A K? Mam? Mówisz?
Nie, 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 A K ma tylko sześć amunicji. A zobacz, jakie ma, jakiej amunicji używa, zobacz.
Yy... A gdzie to mogę zobaczyć?
Okay, and now are we coming, okay, dude?
siedem sześćdziesiąt dwa.
Najedź na magazynek.
Razy trzydzieści dziewięć, tak?
No.
To koło mnie masz amunicję, leży. Bierz, szybko, wyciągnij z clip loadera.
Oh, where's your friend? <laughs>
I tam jest zwykła. Wyciągnij magazynek, załaduj i, i ten.
Za mocno się wystawiłeś, Cookie.
Wiem, wiem, dobra, chowam się.
Ładnie.
Cik, cik.
Dobra.
No. To teraz Poko, stań nade mną i wychyl się tak jak ja, tylko na...
Ja bym...
Albo nie, na stojąco nie, to zły pomysł. Chyba że się schowasz, tak możesz, tak żeby przez okno cię nie było widać. Albo za mną się centralnie wychyl. Za mną się schowaj i tak za mnie wychyl na drzwi. Na razie mamy bardzo nieciekawą sytuację. Jak się wyloguje, wylogujemy, to wszyscy zginiemy. O ja pierniczę.
Konto?
Wow.
Kałach? Nie, M K.
Ja mam... Ja mam...
M K albo A U G. Kurwa, nie wiem.
Kurde.
Co to było? M K? Czy A U G?
Nie wiem.
Zrujnowane.
Poko, jak chcesz, to możesz tam przez okno się rozejrzeć na zewnątrz, na kucaka, czy kogoś nie widać na zewnątrz z bronią.
Ja się nie mogę
Gdzieś tam.
Ale...
doczekać, aż te ciała poznikają, że można...
Tylko na kucaka, tak żeby cię nikt nie trafił. Jezu, jaki mam stres, Boże.
Ej, dobra, deszcz pada, on będzie musiał wejść do jakiegoś pomieszczenia zaraz.
U.
Niekoniecznie do nas, ale...
Oho.
Co to było?
Nie wiem. Dziw... Oho.
Ej, tu jakby w ścianę coś nie wali z budynku.
Y...
Ej, co to za broń?
Ym... Coś z tłumikiem. Y, ten M P pięć, M P pięć z tłumikiem.
M P pięć z tłumikiem?
Prawdopodobnie. Tak, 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 tak. Na pewno M P pięć.
Ah, yeah.
Prawdopodobnie z tłumikiem. Kuźwa mać, wiecie, że oni prędzej czy później tu ściągną do nas kogoś.
No to kurwa, ja, zanim wejdą, to padnę.
Albo ściągną swoich, albo ktoś to zobaczy, że oni tu krążą i przylezie. Z ciekawości. O Jezu. Ale mi serducho biło, jak tutaj wlazłem.
Jakby co, to ja mam jedzenia trochę, nie?
Właśnie ja jestem na pomarańczowo, głodny.
Ja też, też mam, też mam coś. To wyłóż mu tam szybko jedzenie w tamtej części.
Przebiegnij do mnie, przebiegnij do mnie tu.
Przebiegnij, przebiegnij. I kucaj.
Drzwi!
Wiem, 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 ja pilnuję drzwi, oni się bawią, oni specjalnie to robią.
Weź sobie te płatki.
Okay.
Ja widzę, widzę, widzę.
Okay.
Weź sobie te płatki i masz tutaj kantynkę.
Dobra, Włodar, dawaj, dołączaj, pilnuj.
I już tylko pół.
Ty masz jeszcze jedzenie, co?
Szybko, szybko, bo on jak je, to oni będą mogli próbować gdzieś wejść.
Ja mam.
Yeah. Have you something to eat for me, please?
<laughs>
<laughs> No, na pewno.
Jak kurwa jebany menel.
Mogę to wszystko wypić?
Ta, pi, pi, pi.
Ło.
Kurwa mać, co to było?
Coś tutaj przeleciał strzał.
No. W ten, w barierkę.
On może siekierą walić.
Ta.
Taki dźwięk też jest siekiera.
Ta. Tak, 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 tak.
Za szybko.
To jest siekiera.
Coś mi się wydaje, że za szybko trochę.
Nie, siekierą, siekierą.
Się kurwa przestraszyłem <laughs> trochę.
Włodar, pilnujesz jak coś?
Patrzę, patrzę na, znaczy na lewą stronę drzwi.
Poczekaj, bo ja z- zrobię magię świąt. Drzwi zamykam jedne.
Nie no kurde, gdzieś mi tu spadło to do K, kurwa kolba.
Drzwi zamykam drugie.
Po co ją ściągałeś?
No bo miałem ją w ręku, bo miałem to na plecach. Nie wiem, mam A K Handguard i tyle. Coś jeszcze do, trzeba, trzeba do tego?
Dobra, ciulu. Strzelać będzie na taką odległość, to może być bez niczego, aby miała magazynek.
Jak to kurwa śmiesznie wygląda bez kolby.
A tu jest kurwa, o. Dobra. Napij się, czarna ruro.
Czarna woda.
Jest koleś, uważajcie, jest koleś uzbrojony, uzbrojony na bank.
Biega, biega.
Przebiegł na bok budynku, teraz bardzo uważaj. I chyba to ten z... Tak, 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 tak. I to jest chyba ten mocno uzbrojony. Bo miał chyba nawet jakiegoś Mosina z gili na plecach, ale bardzo ładnie ubrany był. Tak mi się wydawało.
Zombie.
Tak, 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 tak. Nie, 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 to biegł gracz. Zanim teraz zombie pobiegło.
Hey man.
Nigga.
Nigga.
What?
Nigga.
Nigga.
I'm friendly, okay?
Nigga go
Nigga go away.
No man. My weapon.
What weapon?
What weapon?
Um, my weapon.
You know I saw weapon in
You know I saw your weapon in Cherno.
Go check over there.
Go check over there.
Hello man, hello man, hello man, hello man.
Czterech... Trzech?
Jezu, ilu ich tam jest?
Trzech, czterech
Nigga on my bike.
Hi man,
Nigga stole my Nigga stole my bike.
Nigga stole my bike. Nigga stole my bike.
Nigga stole my
Nigga stole my bike.
Hello, hello, hello.
Yo, I, I died in that building.
Hello, guys.
Aloha.
Postraszyć ich?
Aloha.
I, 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 uh,
Kill these zombies.
Where is zombies?
Where is zombies? Where, where, where the zombies?
Za nami.
What are you doing up there?
In your
In your head.
In your
In your head.
Zombie.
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 Have any S K S?
No, no, sorry.
Uh,
Damn ways to die, so many damn to die.
what's that?
M P, M P, two guys in the red building.
Ale myślę, że dwóch.
Biegają tu z tyłu coś.
Jest, przebieg. Po... Na moją stronę.
No, zmiotłą, zmiotłą, zmiotłą.
Nie, On miał jakąś broń palną.
Hello, sir. Really, you're very afraid of fresh bombs? Okay.
Oni chcą tu wbiec?
Nie wiem, niech próbują to Włodar, jak pyknie shotgunem w schody, to chyba im się odechce żyć.
My A K up there.
My A K. It's my A K.
Your Your A K.
And my.
And my A K.
Oh, it looks so pretty.
Oh, it looks so pretty.
A K.
A K.
Oh, fuck.
Oh, fuck.
So shiny.
So shiny.
That's my.
Oh.
Don't shoot.
German or English?
Przebieg. Cholera, no oni tak biegają.
Ruski.
Ruski.
Um oder nicht?
Ruski.
Ja, Du bist Ruski am Kopf da
Ruski.
Suka blać.
Suka blać.
Zamknął.
Panie Maju?
Panie Maju?
Przebiegł.
Suka blać?
Suka blać?
Maju, kriegt gleich was am Hals, mein Lieber.
Ty szwabie, ty.
Ty szwabie, ty.
Podbiegł. Jest na, na lewo drzwi.
Bist du da oben?
S S.
S
Du Möbel, Alter.
Nie wiem.
Sprechen, sprechen.
Sprechen, sprechen.
Yo man, these are pussies in there, aren't they?
Cholera, no
Ej, S,
S,
nie biegają.
S S?
S S?
Sprechen, sprechen.
Sprechen, sprechen.
Das ist gute word.
Das ist gute Word.
I... Ja baben
Ja baben siano graben.
O kurwa, spadłem ze schodów, stary.
No, don't come down this, these stairs, don't you dare come down.
Man, come down, down then. Dann kriegst du mit der Forke, Papi,
Przez, bari przez barierkę przeleciałem, cześć?
Crazy.
Kurwa mać.
Oh shit.
Schnaps gesoffen, scheiß Russe.
Co?
Fucking, fucking Ruski.
Bei Flüchte
Bei Fluchte Levereze.
He's up there, look at him. Hey, looking at the dog.
Ale chyba poszło za nim trochę, bo powiedział
Tak, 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 tak. I to tak dosłownie, jak przebiegł to od razu za jego stópkami.
Eins, zwei,
Eins, zwei, drei, Polizei.
Kurwa, kurwa.
Kurwa.
Kurwa,
Learn something more smart, you stupid twat.
Ej, powiedzcie Hitler kaput.
Kurwa, kurwa, Bist du da oben, du sitzt?
Powiedzcie Hitler kaput.
Jawohl!
Jawohl! Ich liebe Alkohol!
Also siehst doch aus.
O ty szwabie jeden.
Komm raus da oben. Verpiss ich dich mal richtig, Alter.
Powiedzcie Hitler kaput.
Komm raus, los, da oben, nun komm.
Ey, you should
Komm
Hey, you should show this game, yo.
Ja nie
Ja nie понимаю, ja nie понимаю.
Komm runter da oben.
Deutschland,
Deutschland język.
Dostałeś?
Oh no.
Nie.
Co to było? Czy to było nie za pleców tam, panowie?
No.
Tak, tak, ale to nie do nas. To ktoś dostał. Któryś z nich.
Słyszałem strzał i takie, wiesz, jęknięcie, nie?
Tak, któryś z nich dostał z Mosina. <laughs> Nie wierzę, co za pajac.
Bo debile stoją pod drzwiami.
Oni tak, oni tam...
California love.
No, tu jest tyle graczy, przecież tam musi ktoś przyjść po nich.
Kurwa no.
Hey, no, come guys, come down, come down.
Hey, we are friendly.
No.
Hey, we are friendly.
No.
Come on upstairs.
Come on, come on
We have...
No.
upstairs. We have
No.
We have great party.
We have great
Yeah,
We have great party.
party. We have great party.
We have girls.
We have girls.
We have alcohol.
We have alcohol.
Ja pierdolę, jaki lag był, nie? Gość mi stał przed celownikiem.
We have great music.
We have great music and great D J.
Great D J.
Ich weiß, der Beste auf der Welt, Junge. Was
Hitler!
Hitler.
geht? Das was
<laughs> Mędy.
I'm so lonely down here. Can I come up with you?
Lonely, I am so lonely, I have nobody.
Lonely, I am so lonely. I have nobody.
You wanna
Sing all on my
You wanna block this door?
broke this door?
own.
<laughs>
Open the door. They need fresh air.
Jest koleś, jest koleś uzbrojony, widziałem jego łeb.
Wiem, widziałem.
O, to, o, jest po lewo, po lewo, po lewo, jak...
That's good.
Oh shit, oh shit.
Kto to walnął?
Yeah, I'll be back with some
Siekiera.
Oni.
people.
Drzwi. O,
Hey, you wanna
Hey, you wanna
ładnie.
broke this door?
block this door?
This is my house.
This is my house.
This
You will pay.
This is
is our house.
You will pay for,
our house.
You will pay for that.
you will pay for that door.
Dein, dein geht gar nichts.
Go guys, this is
Dein
Go guys, this is
our house.
nicht mehr merken.
our house.
Don't go into our house.
Don't go into our house.
Leave your, find your own house.
Leave your, leave, find your own house.
You got so many beautiful houses.
You got so many
Go.
There is second,
beautiful houses. Go.
There is second, second house.
second house. Like this, but green.
Like this, but green.
Go to another house.
Go to another house.
O, chyba u...
Chyba poszli. Albo udają.
Nie, nie, nie. Mi się wydaje, że oni się chowają przed kimś. Ktoś do nich strzela. Zwyczajnie w świecie.
Tam jest jakiś ten zbugowany bambik. Weźcie pilnujcie, ja muszę iść.
Coś jest z serwerem?
Dobra, nie, nie. Poczekaj, Poko. Gdzie idziesz?
Coś, się, coś jest z ser coś jest z
Okno zamknę, bo zimno strasznie.
Dobra.
serwerem. Nie mogę przerzucać itemów w eku.
Tak, receiving, receiving.
Restart?
Receiving serwera. Receiving serwera, panowie. Mamy dosłownie moment, żeby z niego wyjść. W tym momencie mamy moment, żeby wyjść z tego serwera.
Że co?
Szybko. Szybko, jak najszybciej. Bo jest receiving, zawiesił się, serwer się zawiesił albo będzie się restartował.
Czemu?
Wyszedłem.
Szybko, szybko. No wyłaźcie, póki mamy czas i nas nie zabiją.
Oni nie mogli nas zabić przecież, jak jest chyba receiving, nie?
No dlatego mówię, że to jedyna szansa była, żeby stąd uciec.